Witam Was 10 lutego 2022 roku. Dzisiaj znów robimy spacer z naszym złomeuszem. Tym razem atakujemy to samo osiedle lotnisko, ale z innej mańki. Tam zobaczcie, się Straż Miejska schowała, czy tam policja. Chyba Straż Miejska. Nie wiem, na kogo oni tam polują. Na pewno na kogoś. A my idziemy na spacer po lesie. Zaraz zobaczymy, co my tu wygmeramy. Strażnicy ładnie się ukryli. Nie wiem, czy czekają na jelenia. No nieważne. Jest około 8:30. Przeszło 2000 kroków. 2 godziny czas operacyjny i zobaczymy, co dzisiejszy spacer z magnesem po lesie przyniesie. Wybrałem zły rejon lasu, przeszedłem kilkaset metrów. <laughs> Zobaczcie, parę kapsli. Dobra, trzeba szukać innego miejsca, bo tutaj jest bida. Patrzcie, czy wy to widzicie. Stado danieli. Wow, ale ich tu jest, zobaczcie. Szalutkie stado. Nie uciekajcie, chłopaki, poczekajcie. Patrzcie, jak się spłoszyły. Przebiegają. Nie wiem, czy to widzieliście. A ja łażę jak wariat z magnesem i z wiadrem. <laughs> Złomeusz mi mówi, że zbiera mu się na wymioty już od tych kapsli. I proponuje zmianę miejscówki. I faktycznie trzeba coś z tym zrobić. Sytuacja jest taka, że mamy 9:00, straciłem pół godziny życia, zrobiłem jakieś 3000 kroków. Wiadro jest nadal puste, ale jedziemy jakiś kilometr dalej, a tam będzie na bogato. Wracamy tam, gdzie byliśmy ostatnio. Jechałem na drugą miejscówkę, ale zauważyłem plac zabaw dosyć spory po drodze. To co, zrobimy eksperyment. Spójrzmy wspólnie, ile śmieci zalega na placu zabaw. W miejscu, które powinno być bezpiecznie, głównie dla młodych. Obuszowałem chwilę na placu. Mamy jeden grosik, resztkę od zapalniczki, jakiś wkręt i na oko puszka. Nie wiem, czy to widzicie, jak ładnie tutaj wyczesałem. Raz, dwa, trzy kolejne monety i jakieś takie farfocle, drobiażdżki. Na razie nie wygląda to źle. Złomeusz sobie czesał i zobaczcie, co wyczesał. To się nie przyciąga, wygląda mi jak ogniwo od srebrnego łańcuszka.
Spośród tych pięknych piasków pustyni wydobywam 1 grosz, 10 groszy i jakąś szpilkę. Włazimy teraz do piaskownicy. Zobaczymy, co tutaj czyha na naszych milusińskich.
Co pan szuka, skarbów?
Tak, skarbów szukam, proszę pana.
Zginęło coś?
Nie, nic nie zginęło. Sprzątam i sprawdzam, ile kapsli, gwoździ, śrub i innych niebezpiecznych dla dzieci przedmiotów wyciągnę z tego miejsca.
Jeszcze raz, bo nie rozumiem.
Sprawdzam, ile żelastwa leży w piasku, wie pan, żeby dzieciaki miały bezpieczniej na placu zabaw.
No właśnie, to jest to, tak.
Tak, bo to wie pan, jakieś kapsle, jakieś
Malutki dzieciak to zaraz bierze do buźki, to
śrubki. Oczywiście, że tak. I dlatego robię to społecznie, bo lubię. Nagrywam z tego filmiki i na YouTubie mam kanał, wie pan? I pokazuję ludziom, co leży w lasach, w wodzie i na placach zabaw i na plażach.
Bardzo dobrze.
No na razie jest bardzo dobrze, na razie jest super. Parę takich tam śrubek, jakaś szpila, trochę tych groszaków, nie? Bo te współczesne się przyklejają, nie?
Też miedziaki też?
Tak, te współczesne, bo one też szajs metalu teraz robią, wie pan? No widzi pan ile. <laughs> Jak to wygląda ładnie. Dzięki, do widzenia. Pan się zainteresował, co ja tu robię. A więc jak potrafiłem, tak wyjaśniłem. Nie, nie podłożyłem sobie tego. To tu leżało. Spójrzcie, taki kawał szkła. Chciałbyś, aby twoje dziecko na to nadepnęło? Bo ja nie. Czyszczę sobie plac zabaw ze śmieci żelaznych. Jeżeli znajdę jakieś kapsle, śruby i takie rzeczy, to mi się to wszystko przyklei do magnesu. I sprawdzam bezpieczeństwo. O, na przykład taki kapsel. To nie jest dobre miejsce na kapsel, nie? I żeby dzieciaki miały po prostu bezpiecznie, żeby sobie paluszków nie poraniły. A to jest magnes, taki bardzo silny i on tam przykleja się wszystko do niego. No i robię to sam z nieprzymuszonej woli, tak, społecznie. Taki ze mnie dziwak. <laughs> Dzięki. Drugi pan się zainteresował, co ja tu robię i znów wyjaśniłem. Widzicie, ludzie interesują się. Przyciągam uwagę przechodniów, bo to, co robię, jest naprawdę dziwne. <laughs> Jakiś dziwny gość robi coś dziwnego. Lubi zaskakiwać ludzi. Jakieś 80% placu za mną. Tym razem taka nieprzyjemna szpila zardzewiała.
Jakieś farfocle pordzewiałe, 10 groszy i 1 grosz. No i spójrzcie, jak to wygląda. Przeczesałem złomeuszem cały plac zabaw i idę wam pokazać, co z tego czesania wynikło. Na zabawę tę poświęciłem 45 minut własnego życia, ale myślę, że jest to dobrze spędzony czas. Spójrzcie, trochę śmieci, 79 groszy, także zrobiłem to dla pieniędzy, jak widzicie. <laughs> Ale jest fajnie, bo zobaczcie, to jest naprawdę takim czymś się ukuć, czy klepnąć na coś takiego, to nie jest śmieszne. Także niniejszym ten plac zabaw otrzymuje ode mnie certyfikat bezpieczeństwa. I zachęcam kolegów magnesiarzy do podobnych uczynków. Oczywiście, jeśli chcecie, bo nie jest to obowiązek, jak wiecie. W drodze jeszcze podniosłem ten worek, bo tak mnie kuł w oczy i jakieś takie gówno. A co to się stało temu ptaszku, że on tak sobie chodzi? Czyżby nie umiał latać? Co jest, mały? Halo? Był las, był plac zabaw, wraca na bunkry i już zobaczcie, jakaś elektronika mi się przykleiła. Jak już mnie znacie, lubię wracać tam, gdzie byłem już, a więc znów jesteśmy na bunkrach, idziemy się zabunkrować. Spójrzmy, jak to puste wiadro za chwilę się zapełni. Stoję sobie po kolana w śmietniku i mam widok na resztę bunkrów. Spójrzmy, co tu jest. A tu jest wszystko. Masakra. No jak jest bunkier, to musi być nadpalony transformatorek pełen miedziuszki. Czwarty z tego miejsca. I takie dobre, zobaczcie, nożyczki komuś się zepsuli. <laughs> Takie tam farfosle. Resztki po biznesmenach. Powiem wam, że adrenalinka jest, ale tak, tu jest dosyć ciemno. I nie wiem, czy za chwilę nie wpadnie mi tutaj 3 czy 4 bezdomnych mordę mi obić. <laughs> Ale adrenalinka musi być, nawet na magnesie. Jeden z bunkrów okazał się dla mnie łaskawy. Zobaczcie, trochę elektroniki, dwa kolejne transformatorki i jeszcze jeden kłębek miedziuszki. Zapomnieli zabrać ze sobą. Pamiętajcie, ostatni gasi światło. Ależ piękne zaskoczenie. Szedłem sobie, szedłem i coś mnie zblokowało. <laughs> A to taki kotlecik. Patrzcie. Co to w ogóle jest? Perforowany placuszek. Wytargałem tkwiącą na środku dróżki śrubę. Nie wiem, czy wy widzicie, a tam wiewiórka sobie hasa. Cholera, jestem za daleko od niej, a jest płochliwa. No nie ma szans jej dorwać. <laughs> Chciałem wam pokazać z bliska. W lesie i w bunkrach dzisiaj była bieda, ale i tak mam frajdę, bo mam już 9200 kroków.
Fantów zero, ale ja mam frajdę. Czas chyba wrócić na gadżety wędkarskie nad jeziorko. Co wy na to? Tymczasem kończę na dziś. Was serdecznie pozdrawiam, dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki. Cześć!